Witajcie w nowym roku.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy Was. Dzisiaj nie było o szóstej rano, bo nie zdążyliśmy wczoraj nagrać, tak, bo tak fajnie było po, po, po balu sylwestrowym.
Zaspaliśmy.
A potem jeszcze rozmawialiśmy i w ogóle, i w ogóle, i potem była noc. Jakoś te dwie noce się do siebie zbliżyły bardzo. Ale dzisiaj jest piękny nowy dzień. Słońce nas dzisiaj rozpieszcza w Rzeszowie. Może trzeba będzie na rower wyskoczyć. Co ty na to, żono? <laughs>
Wyskocz, wyskocz.
Słuchajcie, myśmy mieli fajnego Sylwestra, fajny czas. Wczoraj też piękno, na pięknej mszy byliśmy. Z dwuminutowym kazaniem, ale jakże treściwym. No dobra, a dzisiaj, a dzisiaj cieszymy się, że możemy być z wami. Przepraszam, że nie na szóstą rano. Jutro nas nie będzie, bo jutro jest niedziela, a w poniedziałek, daj Boże, że się uda o szóstej rano, że będziemy. Dobra, będziemy się starali. <clears throat> Wskakujemy w słowo, co na nowy rok mamy dzisiaj, co, czym nas chce Pan Bóg yy, w sobotę obdarować, jakim słowem. Oczywiście Jan znowuż przemówi do nas, więc Cię prosimy.
<laughs> Najmilsi. Któż jest kłamcą, jeśli nie ten, kto zaprzecza, że Jezus jest Mesjaszem? Ten właśnie jest antychrystem, kto nie uznaje Ojca i Syna. Ktokolwiek nie uznaje Syna, nie ma też i Ojca. Kto zaś uznaje Syna, ten ma i Ojca. Wy zaś zachowujecie w sobie to, co słyszeliście od początku. Jeżeli będzie trwało w was to, co słyszeliście od początku, to i wy będziecie trwać w Synu i w Ojcu. A obietnicą tą daną przez Niego samego jest życie wieczne. To wszystko napisałem wam o tych, którzy wprowadzają was w błąd. Co do was, to namaszczenie, które otrzymaliście od Niego, trwa w was i nie potrzebujecie pouczenia od nikogo, ponieważ Jego namaszczenie poucza was o wszystkim. Ono jest prawdziwe i nie jest kłamstwem. To też trwajcie w Nim tak, jak was nauczyło. Teraz właśnie trwajcie w Nim, dzieci, abyśmy, gdy się zjawi, mieli ufność i w dniu Jego przyjścia nie doznali wstydu. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. <clears throat> Słuchajcie, parę dni temu, nie pamiętam czy na ostatnim, czy przedostatnim antidotum, ja już wyprzedziłem, powiedziałem o tym słowie, bo nie wiedziałem, że będzie jako czytanie dalej na nowy rok. Ja to słowo odkryłem jeszcze z tego, co pamiętam, mieszkając w Bytomiu, czyli jeszcze, no to będzie przed około dwudziestu laty, nie? To nawet chyba jeszcze przed małżeństwem, przed naszym ślubem jeszcze.
I wiecie co, to słowo cały czas, mogę powiedzieć, trwa we mnie. Ja pamiętam nawet w tej mojej Biblii, którą wtedy jeszcze miałem, miałem podkreślone dokładnie te dwa wersety. To jest to, co do was, to namaszczenie, które otrzymaliście od Niego, trwa w was i nie potrzebujecie pouczenia od nikogo, ponieważ Jego namaszczenie poucza was o wszystkim. Ono jest prawdziwe i nie jest kłamstwem. To też trwajcie w Nim, tak jak was nauczyło. Właśnie, jak was nauczyło? To jest, to jest takie główne pytanie. Słuchajcie, naprawdę okazuje się, że ludzie, którzy słuchają Ducha Świętego i pozwalają Duchowi się prowadzić, dochodzą do, do wspólnych wniosków. Na przykład <clears throat> brat Paweł Kubiak, ten z, z Afryki, znaczy te, teraz z Afryki od iluś lat, bo on w ogóle jest z Polski jak najbardziej. Nawet z Obornik dokładnie, koło Poznania. Więc brat Paweł wysyła mi codziennie do rozważenia tą Alicję Lenczewską. Pewnie znacie, przynajmniej niektórzy. My nie mamy jej książki, a może mamy, mamy książkę, ale nie czytałem nigdy.
Mamy, mamy. Ale tak.
On mi dziennie wysyła tam jedno słowo, z jej, z jej słowo takie na dzień, jak ona ma, nie? Na każdy dzień tygodnia. To przez cały rok. No, on mi też dziennie robi zdjęcie i wysyła to jedno słowo. To jest krótkie, to jest cztery, pięć zdań w porywach, więc naprawdę jest czas to przeczytać. Ale to jest niesamowite. W ogóle tej kobiety nie znam, nie znam jej życia, nigdy nie zgłębiałem. Wiem tylko, że jest jakąś taką osobą, no, gdzieś tam uznawaną przez Kościół, yy, zbłogosławioną, tak?
Mhm.
Alicja Lenczewska.
No tak.
I, i wiem, że oni do, dobrze mówią ludzie, ale jej nie znam. Nigdy, wiecie, jak nie, nie czytasz książki czyjejś, to, to nie znasz, nie poznajesz tego człowieka. Ale co jest? Ja widzę te elementy wspólne cały czas, że rzeczy, które ona, czy to dostała od Boga jako słowo, czy sama na modlitwie w cudzysłowie wymyśliła, tak, i potem zanotowała, to są rzeczy, które mi wynikają z tego, jak poznaję Pana Boga. I pamiętam początek mego życia z Panem Bogiem. Ja miałem dziennie chyba z tysiąc pytań, naprawdę. A Panie Boże, a jak to, a jak to, a jak tamto, a jak to. A teraz minęło trochę lat, ja dalej mam dużo pytań, dalej mam dużo pytań, ale widzę, że takie te podstawowe pytania zostały gdzieś, w, takie pytania podstawowe dotyczące życia, zostały dawno rozwiązane. Bóg już dawno mi na nie odpowiedział. I to jest, to jest piękne, bo widzę, jak dzieci nasze dorastają i one zadają różne pytania. I widzę, że dokładnie przez ten sam model przechodzimy, przez te same pytania. I wiecie co? I oni nie lubią odpowiedzi od taty, że odpowiedź to jest tak i tak. One będą chciały to zakontestować, będą chciały się, bo one chcą same to odkryć. I zresztą było podobnie we mnie, nie?
E, chciałem to sam odkryć. No i, i, i jak w tobie są pytania, nie szukaj łatwych odpowiedzi gdzieś. Gdzie pytaj, gdzie szukaj odpowiedzi? U Boga. Szukaj tych odpowiedzi u, u, u Ducha Świętego. I teraz, jeżeli prawdziwie zanurzasz się w Ducha Świętego, nie jest to fikcją, tylko prawdziwie pozwalasz Mu się prowadzić, no to to namaszczenie, to co On ci mówi, to co On ci pokazuje, będzie zgodne z tym, co nauczał święty Tomasz, z tym, co nauczał Jan Paweł drugi, z tym, co nauczał Paweł szósty, Jan dwudziesty trzeci, apostołowie i inni święci. I możesz jakieś księgi nie znać jeszcze i nie umieć, ale okaże się, że już będziesz rozumiał to coś, co w tej księdze jest zapisane. Dlaczego? Bo ten sam Duch scala ten Kościół. Duch Święty jest takim dowodem na istnienie Boga. My możemy posługiwać się innym językiem, być z innej kultury i nigdy się nie spotkać, a właśnie robić dokładnie to samo, bo ten sam Duch Święty jest tym motorem i nas zaprasza do tego, do tego wspólnego działania. I zobaczysz potem z czasem, jak będziesz słuchać kogoś innego, wow, ja to już wiem, ja też to wiem, to wiem. Rzeczywiście też tak u mnie było. Tu, też tak rozumiem ten fragment słowa, bo, bo ten sam Duch nas prowadzi. Duch jest jeden, Duch Święty, nie ma dwóch Duchów Świętych i trzech. Więc on nie może inaczej tłumaczyć tego fragmentu innej osobie, a inaczej innej osobie. On prawdy Boże tłumaczy we właściwy, najwłaściwszy sposób. Może sposób podania ci tej, tej prawdy będzie inny, bo ktoś to dostanie na modlitwie, ktoś inny usłyszy to gdzieś tam, ktoś inny to w sercu odkryje, a ktoś inny to doświadczy, bo to przeżyje. Różne będą metody dotarcia do ciebie, ale prawda będzie jedna, bo, bo nie ma kilku prawd, jest tylko jedna prawda. A nią jest tak naprawdę, podsumowując, Jezus Chrystus. I teraz, no mówi nam na początku, którzy z kłamcą, jeśli nie ten, kto zaprzecza, że Jezus jest Mesjaszem. Ja myślę, że ci, którzy nas słuchają, nie mają w ogóle wątpliwości, że nikt z was nie ma wątpliwości, że, że Jezus jest Mesjaszem, nie? Ale ten, który to robi, jest właśnie antychrystem, kto nie uznaje Ojca i Syna. Ktokolwiek nie uznaje Syna, nie ma też i Ojca. Kto zaś uznaje Syna, ten ma i Ojca. Wy zachowujecie w sobie to, co słyszeliście od początku. Jeżeli będzie trwało w was to, co słyszeliście od początku, to i wy będziecie trwać w Synu i w Ojcu. Właśnie. Warto wrócić do tego momentu pierwszego takiego zachwytu Bogiem. Jeżeli to będzie w tobie trwało, czyli będziesz mógł do tego wrócić i będziesz widział, że to jest niezmienne. Że tamta cecha Boga, bo to każdy z nas mógł inną się zachwycić, ale że tamta właśnie cecha Boga cię zachwyciła, to ta cecha powinna cię po dwudziestu latach też zachwycać. Możesz o niej w tym momencie nie myśleć, ale jak do niej wrócisz, to ta cecha Boga, ten sposób działania Boga też cię zachwyci. Choć wierzę, że przez dwadzieścia lat pokaże ci jeszcze wiele innych cech i wiele innych sposobów swego działania.
No i cóż, teraz właśnie trwajcie w Nim, dzieci, abyśmy, gdy się zjawi, mieli ufność w dniu Jego przyjścia i nie doznali wstydu. Czyli nie doznali wstydu z tego, że odeszliśmy od tego, co mieliśmy. Nie dajcie sobie nigdy wykraść tego, co już macie. To, co, to, co już masz w Chrystusie, jest dla ciebie na zawsze, a oczekuj następnych, następnych i następnych rzeczy. I my widzimy, że ta Boża miłość przekracza wszelkie możliwości. To jest jedno, o czym się chciałem podzielić. A drugie, słuchajcie, bo wczoraj był pierwszego stycznia i mamy taki zwyczaj, zawsze się modlimy pierwszego stycznia o słowo na, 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 na ten rok, czyli w tym przypadku na dwudziesty pierwszy. I wiecie co? Pewne rzeczy, o których już mówiłem w antidotum, one się już zadziały w moim życiu i słowo na ten rok losowo wybrane podczas modlitwy jakby dokładnie potwierdziło <clears throat> potwierdziło to coś. My tylko czekamy jeszcze na dokumenty, aż to się stanie i wam to ogłosimy, ale to jest niesamowite, bo to słowo pokazuje, yy, że Bóg jest cały czas wierny i bardzo mnie to wzruszyło wczoraj. Nawet, nawet podchodząc do słowa, tak mówię, ciekawe, czy w tym roku coś takiego będzie, co no, konkretnego, czy będzie coś konkretnego. Tak jakbym miał <clears throat> wątpliwość. Nie, też miałem takie wczoraj chyba ten wieczór miałem taki, taki trudnawy, nie? Że jak ja się, jak ja zarwę noc, to potem taki jestem trochę nieswój. Już teraz tak mam, nie? I, i, i nie było to dla mnie jakby ciekawe doświadczenie. I tu nagle takie słowo, no wzruszyłem się tym słowem. Wzruszyłem się, jaki Bóg jest precyzyjny w tym, co mówi. I chwała Panu.
I chwała Panu. I rzeczywiście tak jest, bo <clears throat> ja też chciałam się do tego odnieść, bo tu jest napisane w tym pierwszym czytaniu: to namaszczenie, które otrzymaliście od Niego, trwa w was i nie potrzebujecie pouczenia od nikogo, ponieważ Jego namaszczenie poucza was o wszystkim. I ja miałam takie ogromne pragnienie w sercu, to jest od lat to pragnienie, objawiania się chwały Bożej podczas uwielbienia, ale tak widocznie, tak po prostu widocznie. Jak słyszę o tym, że gdzieś tam pada złoty deszcz, że, że gdzieś tam dzieją się takie różne, różne rzeczy, że, że nawet sam fizycznie normalny, mokry deszcz w sali gimnastycznej podczas adoracji Najświętszego Sakramentu. I to się dzieją takie rzeczy, to ja też tego chcę i, i we mnie, odkąd przeczytałam o tych uwielbieniach, gdzie, gdzie chwała Pańska zstępuje w widoczny sposób, także kapłani musieli wyjść z tej świątyni, To mnie to tak do, dotknęło i, i to rozbudziło takie moje pragnienie. No i nawet jeżeli ktoś z zewnątrz powie, że to jest niewłaściwe, że Sylwia, no ale daj spokój, co ty, to nie, to tak nie będzie, to, to, to są jakieś wymyślone rzeczy, co ty chcesz. To to pouczenie trwa w moim sercu cały czas, no i, i, i gdzieś mówię, dobrze, może ja rzeczywiście źle myślę, ale modląc się właśnie, też prosząc Boga o słowo na ten nowy rok, yy, no właśnie <laughs> dostałam fragment Psalmu dwudziestego czwartego, w którym, w którym jest ta chwała Boża, która ma wypełniać wszystko, wypełniać mnie, wypełniać świątynię, wypełniać, więc ja po prostu też wierzę, że będziemy w tym roku robić takie uwielbienia, w których Bóg będzie właśnie objawiał się swojemu ludowi. I to nie chodzi o to, żebym w jakikolwiek sposób ja tutaj błyszczała, tylko żeby każdy z nas, kiedy będziemy się spotykać i wielbić Boga, miał to doświadczenie przebywania w chwale Bożej. I bo to jest przepiękne doświadczenie. Miałam kilka razy takie do-, doświadczenie, takie namacalne chwały Bożej i, i to jest przepiękne. Ja tego chcę po prostu dla moich braci i sióstr tak z czystego serca, nie? I, ale to namaszczenie, jeżeli ty jesteś też yy, pewien tego, daje taką pewność właśnie tego, że ta droga Boża ma się wypełnić w twoim życiu i, i to jest taki też motor do działania, który nie, że zgaśnie w tobie ogień, tylko to pouczenie, które jest w nas, to namaszczenie, które mamy od Jezusa i ono nas o wszystkim poucza, to jest taki motor do działania, do tego, by działać, nie, nie siedzieć i nie przyglądać się i nie być tylko słuchaczem, ale właśnie ono cię zapali i będzie rozpalać do działania. I to jest, to jest niesamowite. Ja widzę, że to też od tylu, tylu lat w nas właśnie trwa i to jest to namaszczenie. To jest to pouczenie, z którego też zrodziło się antidotum, z którego zrodziło się robienie seminarium online, z którego rodzą się następne pomysły i, i ono jest takim żywym ogniem Bożym w nas właśnie. No to jest, to jest niesamowite i piękne. I chwała Panu. I Psalm dziewięćdziesiąty ósmy mm, dzisiaj. Ziemia ujrzała swego Zbawiciela. I to już mnie po prostu tak wzrusza, że ja jestem w czasie, kiedy mogę patrzeć na mojego Zbawiciela, kiedy mogę poruszać się w Jego obecności, żyć Jego mocą, mocą zbawienia, owocami zbawienia. Już teraz, już teraz to się dzieje w moim życiu. Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego. Pan okazał swoje zbawienie na oczach pogan, objawił swą sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją dla domu Izraela. Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana cała ziemio. Cieszcie się i weselcie i grajcie.
I <clears throat> to, do czego dzisiaj mnie zaprasza ten psalm i <clears throat> coś przemienia też moje myślenie, bo, bo, bo tak, taka piękna myśl przyszła od Ducha Świętego. Pan okazał swoje zbawienie na oczach pogan, objawił swą sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć, na wierność swoją. Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. No i, i, i jest to dla nas oczywiste, że Bóg działa wszędzie i zawsze. Nie ma dla Niego żadnych granic w działaniu, ale tak się zastanawiałam, jak? No, no jak? Jak, jak jeszcze? Jak jeszcze, Panie, może się to, to, to okazywanie zbawienia? No i, i przyszła właśnie taka, taka myśl, że to właśnie przeze mnie, yy, przez Ciebie, że to na Tobie ma się okazywać to zbawienie. I ile ludzi na świecie będzie przyjmować, będzie żyć tym zbawieniem, będzie właśnie um, poruszać się w tym namaszczeniu, które otrzymujemy od Niego, tak przez Ciebie będzie okazywać się to zbawienie. I na oczach pogan Ty będziesz tym świadectwem działania Boga. Ty będziesz tym, na, na kim Bóg będzie okazywał swoje zbawienie. Swoje zbawienie na oczach pogan. Jeżeli w Twojej pracy są poganie, to, to przez Ciebie właśnie ma się objawiać to zbawienie. I to są te owoce zbawienia. To jest życie w wolności, życie świętości, życie w radości, życie w pokoju, życie w zdrowiu. To jest właśnie to, że na oczach pogan oni mają patrzeć na Ciebie i widzieć, jak Bóg działa w Twoim ciele, w Twoim umyśle i w Twoim działaniu. I tak okazuje się zbawienie po wszystkie krańce ziemi, bo, bo ludzie, którzy są namaszczeni, którzy, przez których Bóg działa, to dzieje się na całym świecie. Właśnie też to, co pisał <clears throat> biskup Siemieniewski w tej w swojej wspaniałej książce o pentakostalizacji chrześcijaństwa, że właśnie to się po prostu dzieje na oczach zwykłych ludzi, świeckich właśnie, który, przez których Bóg przemawia, na oczach pogan to się dzieje. Ale to Ty jesteś tą ziemią, to Ty jesteś tą ziemią i wszystkie krańce ziemi mają zobaczyć przez Ciebie to zbawienie Boga, to zbawienie Boga, które zostało nam dane i które jest w nas, i to namaszczenie, które jest w nas. I to jest przepiękne dzisiaj dla mnie połączenie i tego pierwszego czytania z tym psalmem. I to, że moja historia, Twoja historia jest zapisana w tej Księdze Życia. To jest przepiękne. Ty tam jesteś i tam jest Twoje życie. I tam właśnie próbuj dzisiaj się odnaleźć.
W tym cudownym słowie, które Pan Bóg daje. I wołaj z radości, wołaj z radości na cześć Pana cała ziemia. Ciesz się, wesel się dzisiaj. Jeżeli potrafisz na czymś zagrać, to zagraj dzisiaj, nawet na grzebieniu, jeśli potrafisz to zrobić.
Tylko nie na nerwach.
<laughs> Na nerwach. Chwała Panu.
Chwała Panu. I słuchajcie, dzisiaj jest no też mój taki ulubiony tekst, Hebrajczyków jeden, jeden, dwa, a jako aklamacja. Wielokrotnie przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. I kochani, to tak naprawdę ma jeszcze swoją kontynuację, ale okej, rzeczywiście w Starym Testamencie mówił przez proroków, w ostatecznych dniach przemówił przez Syna. I my mamy spisane to wszystko w Ewangeliach, co powiedział przez Syna, ale my mamy być jak Syn. My mamy dorastać do miary Chrystusa. My wszyscy. Skoro tak jest, to znaczy, że dzisiaj, w dwudziestym pierwszym roku, Bóg chce przemawiać przez ciebie i przeze mnie do ludzi. Przez ciebie i przeze mnie.
Amen.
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 Czyli yy, żeby sobie zdać sprawę, no bo dokładnie to, skoro przemówił przez Syna, to dzisiaj chce przemawiać przez ciebie, bo Syn poszedł do Ojca. Jan szesnaście siedem. Pożyteczne dla was moje odejście. Jeżeli nie odejdę, Duch nie przyjdzie do was. Ten Duch, który daje nam to namaszczenie, o którym Jan pisał, to ten Duch dzisiaj wyposaża mnie we wszystko, bym ja dzisiaj mógł pójść do moich braci i zaświadczyć im o żywym, działającym Chrystusie. Amen. I o zbawieniu, które jest dla każdego człowieka. No i mamy Ewangelię z Jana dzisiaj, z pierwszego rozdziału. To już będzie świadectwo Jana Chrzciciela. Przepraszam. O Chrystusie. Takie jest świadectwo Jana, gdy Żydzi wysłali do niego z Jerozolimy kapłanów i lewitów z zapytaniem: kto ty jesteś? On wyznał, <clears throat> a nie zaprzeczył, oświadczając: ja nie jestem Mesjaszem. Zapytali go: cóż zatem, czy jesteś Eliaszem? Odrzekł: nie jestem. Czy jesteś prorokiem? Odparł: nie. Powiedzieli mu więc: kim jesteś, abyśmy mogli dać odpowiedź tym, którzy nas wysłali? Co mówisz sam o sobie? Powiedział: jam głos wołającego na pustyni. Prostujcie drogę pańską, jak rzekł prorok Izajasz. A wysłańcy byli spośród faryzeuszów i zaczęli go pytać, mówiąc do niego: czemu zatem chrzcisz, skoro nie jesteś ani Mesjaszem, ani Eliaszem, ani prorokiem? Jan im tak odpowiedział: ja chrzczę wodą, pośród was stoi ten, którego wy nie znacie, który po mnie idzie, a któremu ja nie jestem godzien odwiązać rzemyka u jego sandała. Działo się to w Betanii po drugiej stronie Jordanu, gdzie Jan udzielał chrztu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie.
Eee, no widzimy, że znowuż faryzeusze wysłali takich, którzy będą pytali, co ty, kto ty, Jan, jesteś. I to się nie ma co dziwić, no bo nagle widzieli duże zamieszanie, że gdzieś tam przy rzece, czy nie w świątyni, no, gromadzą się tłumy ludzi, które przychodzą do gościa, który dość dziwnie żyje, który zrezygnował z wielu ziemskich rzeczy, żyje bardzo skromnie i chrzci ludzi. I w sumie oni czują, że nie jest z nich. Znaczy, no, nie jest faryzeuszem, ani saduceuszem, ani kapłanem, ani prorokiem. Więc kim ten człowiek jest? On po prostu, no, wzbudzał wśród nich ciekawość, to jest, to jest może słabe słowo, bo, bo to nie była taka ciekawość chęci poznania. To była taka ciekawość zazdrosna. To kimże on jest, że tyle ludzi nam zabiera na zewnątrz. My dzisiaj też takich ludzi mamy, którzy, którzy dzisiaj są tak gdzieś przez faryzeuszy postrzegani. To kim on jest, kim ona jest. Ale nie o tym chcę powiedzieć. To jest takie najważniejsze dla mnie oczywiście. Najważniejsze zdanie. Oni pytają się go finalnie, jak się, czy jesteś tym, tym, tym. Co mówisz sam o sobie? I wiecie co, to najbardziej w tym całym fragmencie, to jest dokładnie w środku tego tekstu. Co mówisz sam o sobie? Zadali pytanie Janowi. I on potem mówi, jam jest tam głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę pańską, nie? Tak rzekł prorok Izajasz, zacytował Izajasza. Jestem głos wołającego. Co mówisz sam o sobie? No Jan powiedział o sobie, jestem tylko głosem, nie? Ale y, tym samym <clears throat> pojawia się pytanie, czy powinno się pojawić, co dzisiaj ty, ja, mówisz sam o sobie? Chodzi o to, że Jan wiedział, kim jest, miał świadomość tego, kim jest. I, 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 i ta sama cecha dotyczy wszystkich osób, czy Starego, czy Nowego Testamentu, tak powiem, tych pozytywnych osób, tych, które yy, pełniły jakąś wolę Bożą. No bo one mogą powiedzieć, bo miały to od namaszczenia Ducha Świętego. One wiedziały od Ducha Świętego, kim są, po co są yy, i do czego zmierzają, jaki jest cel ich życia. I bracie, siostro, to samo jest dzisiaj taką podpowiedzią dla mnie, dla ciebie. Czy ja dzisiaj mogę powiedzieć, kim jestem? Czy sam o sobie umiem powiedzieć, kim ja dzisiaj jestem w Jezusie Chrystusie? Ja pamiętam takie zadanie kiedyś na rekolekcjach miałem. <clears throat> To było, jeżeli się nie mylę, w dwa tysiące pierwszym roku. Gdzieś tak właśnie na, na, w okolicach stycznia, przełom stycznia, lutego. Było takie zadanie, co powiesz sam o sobie? Czy umiesz powiedzieć, kim jesteś? I wtedy zapisać to na kartce trzeba było, kim jestem. I ja pamiętam, że wtedy jeszcze zapisywałem, że jestem perkusistą Zbawionym przez Boga, mówiącym innym o Chrystusie. Nie? Ale przede wszystkim byłem perkusistą. I Bóg to zmienił. Niedługo potem Bóg to zmienił w moim życiu. Już nie jestem perkusistą. Dzisiaj jestem ukochanym dzieckiem Boga. Ukochanym dzieckiem Boga. To było dla mnie bardzo i jest dla mnie bardzo ważne. I w ramach tego, że jestem kochanym dzieckiem Boga, jestem tą osobą, która za, zanosi jak potrafi Chrystusa innym. Czyli jestem, można powiedzieć, ewangelizatorem, tak? Bo ja nie powiem o sobie, że jestem prorokiem, nie powiem o sobie, że jestem Eliaszem, no na pewno nie Mesjaszem, ale jestem człowiekiem, który Ewangelię zanosi po prostu tam, gdzie może i jak może. A przy okazji jestem perkusistą, tak? Bóg przewartościował to we mnie i to jest taka stała rzecz w moim życiu. Od tych dwudziestu lat, bo teraz będzie dwadzieścia lat za niedługo od tego momentu, cały czas to działa. Amen.
Amen.
Panie Jezu, dziękujemy za dzisiejszy dzień, dziękujemy za nowy rok. Ogłaszamy pełnię Twego błogosławieństwa w tym nowym roku. Ogłaszamy, Panie, pełnię Twego błogosławieństwa w tym, kim my jesteśmy w Tobie, Panie. Ogłaszamy pełnię Twego błogosławieństwa w powołaniu, które masz dla każdego z nas. Jedni już je realizują, a jedni do niego dochodzą. Ale, Panie, ta droga dochodzenia też jest piękną drogą. Mi też zajęło to sporo lat. Ale dziękuję Ci, że się udało. Zajęło mi to dziesięć lat dojście do tej drogi. Ale, Panie, udało się tam dojść. Ja Ci za to bardzo dziękuję. Ja Ci bardzo dziękuję za Twoją obecność w moim życiu, za Twoje plany i zamysły. I proszę teraz za każdym z nas, by pełnia Twego błogosławieństwa poruszała się w tym roku. I by ten rok, Panie, był rokiem zwycięstwa w Chrystusie. Zwycięstwa. Także nad, Panie, kowidem, nad każdym, Panie, zniewoleniem, nad każdą niewolą, Panie, abyśmy wszyscy razem zgodnie szli do jedności, Panie, byśmy pozwalali się prowadzić Duchowi Świętemu i byli yy, czuli na te poruszenia Ducha i odważni, by to, co nam daje Duch Święty, wprowadzać w życie i zanosić Ciebie innym. Amen.
Amen. I też Duchu Święty, proszę Cię, aby to namaszczenie, które otrzymaliśmy, było dla nas taką drogą, było tym ogniem, było tą życiodajną wodą, w której, w której nieustannie będziemy zanurzeni. I byśmy szli zgodnie z tym namaszczeniem, drogami, które Ty, Panie, dla każdego z nas przygotowałeś, dla każdego inną, które będą się stykać z innymi drogami. Będziemy się spotykać w wielu miejscach, gdzie będziemy wielbić Ciebie, oddawać Tobie chwałę i będziemy widzieć, Panie, Twoją chwałę będziemy widzieć, Panie, to jak będziesz działał pośród nas, jak będziesz nas wzmacniał, jak będziesz nas, Panie, budował i na nowo, a, a może i odbudowywał w nas wiele wspaniałych rzeczy, które przez historię życia zostały gdzieś zniszczone, ale to pouczenie, Panie, niech w nas się rozrasta, niech rozszerza się w każdym z nas, byśmy byli pełni Twojego, Panie, pouczenia, ale żyli też świadomie tą pełnią tego pouczenia, które jest w nas, jest w nas, złożone jest w nas, jesteśmy, jesteśmy też przez chrzest namaszczeni, odnowieni do nowego życia w Tobie, Panie. I Duchu Święty, prowadź nas w tym namaszczeniu, które już otrzymaliśmy. Tobie, Panie, chwała i cześć, że tak hojnie nas, Panie, obdarowujesz każdego dnia. Każdego dnia możemy to odkrywać też przez Twoje święte Słowo. I niech ono staje się ciałem w każdym z nas. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz, zawsze i na wieki wieków. Amen.
Amen.
Bożego dnia. Pa, pa.
Pa. Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.